Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Dzisiaj witamy Was z Wiednia.
Znowu jesteśmy na polowaniu.
Z pierwszym wiedeńskim przymrozkiem. Dzisiaj był przymrozek rano, tylko trochę później przyjechaliśmy.
Taki niespodziewany.
No i idziemy zobaczyć, co można by ewentualnie kupić, nie?
Już mamy nawet coś na oku, tylko nie jesteśmy pewni, czy...
Ale ilość tego mnie przeraża.
Tak, to jest serwis Sarreguemines. To są talerze,
Stary, to taki XIX-wieczny, nie?
serwis kawowy, herbatki, dzbanki, różne rzeczy.
Obiadowy chyba też jest, tam są jakieś wazy, jakieś ten, no ale to...
Cena zaproponowana 250, później zszedł do 150, kiedy widział nasze twarze, tak, pełne grymasów.
To jest fajans, nie? To jest fajans i... No. O,
Nie wiem, czy to weźmiemy, bo to jest za dużo, żeby to dźwigać. Zobaczymy.
to są dwa kartony, nie? Duże.
Zapraszamy Was do obejrzenia krótkiego filmiku z tego targu, z naszych poszukiwań.
Świetny jest.
Myślisz, że to stare szkło?
No, tak wygląda w sumie. Fajne. Dobra, zapytam o cenę.
Ma taki hekertowski odcień, nie? Takie ombre, co?
No, fajne. Fajne. Wie viel?
Bitte?
Wie viel?
15.
Uuu, das ist aber viel.
Das ist alt. Das ist ganz alt. Ist nicht neu.
15 euro to jest cena przesadzona.
No, dzbanek.
Nie, zostawiamy.
Dobra, zobaczymy jeszcze, przyjdziemy sobie.
Tak.
Jak ktoś kupi, to kupi, jak nie, to nie.
Znowu zaczynasz z kieliszkami.
No, zapytam, ale tutaj będzie chyba drogo, bo tutaj słyszę ładne ceny, więc...
Spytajmy o cenę. Guten Morgen.
Mogę?
Was kostet das?
Was kostet das? Danke.
Das ist schon viel, oder?
Nix.
Właśnie pani sprzedawczyni zareklamowała to jako miśnie. Okazuje się, że jest to po prostu Schumann. Pokaż sygnaturkę tego.
To jest Schumann.
Schumann, tak.
Schumann, Breslau. Wie viel?
Das 30.
Ja.
No tym razem kosztuje 30, więc może za 20, gdyby się udało. No i po targu udało się jednak zejść do 20.
Soll ich zahlen?
Próbowałem trochę mniej, ale nie udało się. Najważniejsze, że Sylwii się podoba. Jak mogliście zauważyć wcześniej, sprzedawca zażyczył sobie za niego 50 euro podczas tych pierwszych minut.
To taki jakiś młody był, jak się wystawiali, nie?
Tak, a teraz zostali być może jego rodzice i ta pani powiedziała 30 euro. Chcieliśmy to kupić za 15, ale nie dało się. Potem rzuciłem 20, ona 25, ja mówię nie, dziękuję. No dobra, weź za 20.
To ma... Zobacz, on jest podwójny, nie? Bo tutaj idzie stąd i jest też tutaj fajne.
Tak, tak. Także piękny nabytek, no.
Może być Józefina. To może być Józefina w tej chwili.
Może no nie spekulujmy, bo to trzeba sprawdzić.
Niespokój. Ja sobie sprawdzę, jeśli znajdę, to wam napiszę po prostu. Ładny.
Gratuluję.
Dziękuję. Lubię te kieliszki z bąblem.
Na jednym ze stoisk wypatrzyliśmy naszą polską świnkę. Co to jest za projekt?
To jest Suczan Arkusz.
Ja wiem.
Tarnowiec.
Coś dokładniej?
To nie ma nazwy. Nie, nie, żadnych dokładniej tutaj nie ma nazwy.
Nie. Pytamy o cenę.
No pytaj, ale będzie dość dużo.
Guten Morgen. Hallo Morgen. Was kostet das?
Za wazę.
Was? 70? 70 euro. O. O.
Piękne jest.
O.
Ten czajniczek. Oj, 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 to będzie drogie. To jest Wiedeń. Talerze są z Wiednia. Piękne też. To jest już chyba XVIII wiek. No. Co to Morgen.
Guten Morgen. Sophie?
Ja, ich wollte nur, damit nicht.
I jeszcze chciałabym zobaczyć tą kanę. Nie, tylko tą kanę.
Jaka cena?
Nie pytałam jeszcze o nic, wiesz?
A pod spodem jest jakaś naklejka chyba z ceną, czy nie?
To jest chyba stare, tak? 800 to było. Nie wiem, czy to jest właściwa cena, czy nie jest.
Oho. Coś innego.
Dobra. Ale podamy bezpiecznie. Dobra. A, to jest Wiener Werkstätte. Okej. Dobra. Stoi.
Początek. Dobra, możemy zapytać. Jak jesteś gotowy, co?
So, eine Frage.
Ja.
Wo ist die Dame? A da ist die Dame. Wie viel?
Das ist Meißen, das ist 2,50.
Mhm.
Das sind Alt-Wiener Teller, Wandteller.
Ja, und Teller? Ja.
Ist beides Alt-Wien bezeichnet, kostet auch je Stück 2,50.
Je Stück, ja? 2,50. Mhm.
Das ist Walter Bosse Topf, der kommt auf 2,50.
Okay.
Der 300, das ist Alt-Wien Keramik, der ist mit 150.
Ich glaube, das ist weg. Ja.
Und hinten sind chinesische Teller, 6 Stück.
Ja, das ist schon gemacht. Und das sind Teller. Może sobie coś wygrzebie.
Sylwia nurkuje.
Nurkuję. To jest tak poupykane, że ciężko to nawet zanurkować, cholera.
Panuje tutaj niesłychana ciasnota. To jest to stanowisko, w którym przedmioty narzucane są po prostu na kupę. Niełatwo jest tu cokolwiek wyjąć. Ale sprzedawca próbuje się zmieścić po prostu w metrach, żeby za dużo nie płacić. Dlatego buduje takie piętrusy. A trzeba będzie się wycofać. Zostawiam Sylwię, niech sobie pogrzebie. Też na nóżce. No nie widzieliśmy jeszcze.
To nie, nie widzieliśmy jeszcze. Zielone złoto.
Hilfe!
No genau.
Morgen!
Was kostet das?
120.
Ist wirklich schön.
Kasi odake chindamendaro. Dike das le wochino ko gachi pirachi ke kuchale cha. Chicago da sí.
Sylwia, nie wchodź mi w kadr, proszę. Ale jest wielki plus tej całej historii. Mamy do dyspozycji wreszcie ławki.
Las ławek masz teraz do dyspozycji.
A nie wiem, na którą się zdecydować. <laughs> Mamy.
Szkoda, że już będzie zima i nie można będzie sobie.
Oj, można usiąść, przecież można usiąść zawsze.
Można, tak. Są podgrzewane, więc możesz sobie usiąść.
Tak, podgrzewana. Sama jesteś podgrzewana. <laughs> Mamy kawkę, usiądziemy sobie później na ławeczce.
A słońce wyjdzie, może później, bo fajnie się teraz zaczyna robić.
Pojawiły się gołąbki, no będą na pewno dokarmiane i będą tutaj zostawiać cząstkę siebie.
Ale fajnie. Dobrze, że jest.
Dobrze, że jest. Dzięki, miasto Wiedeń.
Tak. Dziękujemy bardzo włodarze tego miasta. Stanęli na wysokości zadania.
To też ładne.
Mhm.
Ciekawe. No i trzeba zapytać się tych wie.
No to frag mal. Guten Morgen.
Morgen die Vase? 45. Und Zuckerdose, weil das ist Zuckerdose, ich glaube, oder?
60.
60.
45.
Das ist kaputt.
A tamto 60, tak?
To jest kaputt leider.
No zepsute jest troszeczkę.
Ja.
Mhm. Pokaż sygnaturkę.
O, proszę, no.
Szalony. Mhm. Podoba ci się?
Fajne to, no. Marienbad.
Marienbad. Mhm.
No fajne. Bardzo fajna noga.
Hallo? Was verlangen Sie? 10?
Może być.
10 Euro und nehmen wir. Dankeschön.
Nie,
Kupione za 10.
to jest to sygnatura z końcówki XIX, z początku XX wieku, nie?
To jest Pirkenhammer.
Tak, ładna szyszkowa sterczyna.
Właściwie to jest chyba cały serwisik. Ciekawe, czy kompletny.
Wiesz co, gdzieś tam talerzyk jeszcze widziałam. To pewnie jest kompletny chyba jest. Cukierniczka. On to jest tak porozstawiany tutaj różnie.
No, brakuje. To są, słuchaj, to są małe do mokki i większe filiżanki.
Nie, nie, zobacz, tam są jeszcze z tyłu talerzyki jakieś.
Ma tam więcej? Aha, aha.
Trzeba sobie szukać.
Wiesz co, można by było zapytać o cenę chyba.
Wiesz co, biały.
Nie?
Nie, nie.
Biały Pirkenhammer ze zleceniami.
Mamy ich trochę. Mamy z tym galwanizowanym złotem tutaj.
Czyli jesteś na nie.
Nie, nie, ładna forma.
To dziękujemy. Idziemy dalej.
Dziękujemy.
Rozorte. A uszkodzony. Ojej. Leider. Das ist kaputt. Ale to, o, tutaj też jest trochę uszkodzone.
Kompletne trio, tylko uszkodzone troszeczkę, tak?
Ale to bym wzięła. Zależy od ceny, nie? Talerzyk jak wygląda? No.
No to spytamy cenę.
Filmuj to.
Und wenn wir nur das kaufen?
Nur das? 20 Euro.
Sylwia 20.
15? Weil ist ein bisschen kaputt doch.
Na,
Ist ein bisschen schon am Rand.
Ja, doch, ja. Leider. Doch, ja.
15 Euro und nehmen wir gleich.
Nehmen wir gerne, ja. Das ist
ja nicht.
Ja?
okay. Gut.
Tak, 15 euro i udało się.
Ich brauche Platz. Muss weg.
Haben Sie mehr davon oder nicht?
Ich hatte so viel, aber es ist viel weggegangen.
<laughs> Das Sie wissen selber nicht was. Oh, es ist weggegangen, okay.
Genau so.
Sylwia kuje żelazo
Ei,
Was habe ich dafür verkauft für 30 Euro?
póki gorące i pyta, czy ma więcej z tych rzeczy.
okay. Aber ist wirklich schön. Okay, zahlen bitte.
To jest bardzo ciekawy fant. Kupujemy.
Zahlen bitte.
Chefe, bitte.
Nie odczytam. Kuranty nie odczytam.
No i kupiliśmy to za 15 euro. Podoba nam się. Jeszcze z datowaniem, tak? Mamy tutaj...
1915 to jest na komunie, to jest konfirmacja.
Nie, nie, to jest bierzmowanie.
Bierzmowanie?
Mhm.
No faktycznie, no.
No ale mamy datowanie, pokaż sygnaturkę. Bo to jest coś, co lubimy.
No. Oma. Szczawienko, Louis XV.
Pokaż.
15? 16, przepraszam.
16. 16, tak.
Tutaj jest też coś napisane. Piszę coś, tylko odczytamy sobie w domu Frau.
A czytamy w domu, bo ja nie widzę zza tego telefonu teraz.
Nie wiem. Słońce tak już przyświeca, że nie widać, ale piękna jest.
Ale zrobiło się cieplej.
No, szkoda, że tylko jedno. Oj.
Pakujemy.
Pakujemy.
20er.
I w tym talerzu najbardziej spodobała się Sylwii żaba, uciekająca przed zającem.
To świetne jest.
Thank you very much.
Ale zrezygnowany, nie?
Ja.
Ale fajny talerz. A spytaj o cenę.
Wie viel?
Der Teller ein 40er. Das ist alles handgemalt.
40.
Alles Biedermeier-Malerei.
40?
Oh, ist kaputt leider.
40, ale jest uszkodzony.
Ah, ja, leider. O, to?
Zainteresowały cię te widelce i nożyczki? Czy to co pod spodem jest?
Spodo.
Ah, der kostet 150.
Jeszcze mnie zainteresowało.
Die kostet 50.
Fajny jest. Dzbanek? To jest fajne.
Spodobało ci się, co?
Knauf, fajne.
Guten Morgen. Morgen.
Nein.
Was kostet es?
Was denn? Das Meißen? Das kostet ein 80er.
Ja. 80. Mhm.
80 euro.
Fajne jest. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze. Jeszcze chwilę.
To bardzo interesujące stoisko.
No, wpadło mi jeszcze.
Kupowaliśmy już tutaj u tego pana kilka przedmiotów.
No. No i co teraz? Wpadło mi tutaj.
A Sylwię zainteresowała ta majolika, która stoi dalej. Ale nie można w tej chwili do niej podejść, bo ktoś coś ogląda. Więc musimy poczekać.
Hm? Der kostet 100.
Oder wir kommen noch.
To malutkie, co to jest?
To autorka.
Co to jest?
To jest szafę Katien. To jest świetne. To jest amerykańskie. Tak. Świdnica.
Wreszcie udało się dopchać do tej majoliki, którą widzieliśmy wcześniej. Ale Sylwia nie jest zachwycona.
To nie jest świdnica. Nie, to nie jest świdnica. To jest tak.
To jest w ogóle niesygnowane. Wygląda jak takie nowe trochę.
Ojejciu, to jest obrzydliwe. Teraz dopiero dostrzegłem, że to jest pazur.
<laughs> No świetne to jest.
Pazur. Nie, no proszę cię. To jest takie creepy.
Ej, już jesteś creepy. Samo trzymadło jest świetne.
A przestań.
Świetne. I to malutka tutaj ta żardynierka. Widzisz, to słoniczka jest.
Puppe oder was?
No, świetna też jest.
Nicht? Achso, ja. Kostet 160. Das Goldscheider.
Skradła twoje serduszko.
No, piękne ucho.
Ah, es ist bei.
To jest też jakaś pamiątkowa, tak? Co tam pisze? Co tam jest napisane?
Wiesz co, w tej chwili mi tak zamiał oczy, że nie widzę.
Co tu pisze w ogóle?
Hochachtung. Hochachtung.
Tak.
Du, was kostet das Set pro Stück, die Tassen weiß, Gold? So. Okay. Und das ist.
No, świetne jest. Zapytam, czy nie ma spotka do niej.
Und
No, to nie ma.
ja, passt. Gut. Wo soll ich hinkommen? Na, danke, passt schon. Passt. Bis gleich, ciao, ciao.
Was verlangen Sie?
Ah, ich muss kurz meinen Vater fragen. Ich muss kurz haben darf, weil ich
Mhm. Untertasse haben Sie nicht, wa?
habe es jetzt nicht gefunden. Also das ist natürlich blöd, ja.
Okay.
Kolejne miłe stanowisko.
Ja, was?
Niebanalne przedmioty.
To jest Śląsk? No, Hirsch. No. Andenken.
Es muss dazu eine Untertasse geben.
Okej.
A doch?
Ich finde es jetzt gerade nicht, aber mein Vater sagt, es gibt eine.
Aber was kostet?
Mit Untertasse wäre es ein 80er.
80.
80,
Okej.
Muss kurz fragen.
80 euro. Ta filiżanka z talerzykiem, bo gdzieś jest talerzyk.
Vater!
Tutaj się zapodział. No,
Vater!
Wiesz co?
pozostaje nam iść i po prostu przyjść później.
Jeśli jest talerzyk do niej, to za 70 ja bym ją wzięła.
80 powiedział.
70 mogę znegocjować.
Dobra.
Na, also wenn er sagt 50, dann wird das schon.
Jeśli jest nieuszkodzony.
Na gut, aber diese Marke.
To jest to? Znalazłaś ten talerzyk?
Tak.
Halo.
Tak, to jest Karlsbad chyba.
Pokaż go. Pokaż go. No tak, to jest ten. Jesteś lepsza niż sami sprzedawcy.
Ich wollte nur wissen, ob es verkauft wird.
No to będziemy próbować kupować tą filiżankę. Może się coś uda urwać.
Ja, deswegen wollte ich fragen.
On wisiał.
Ja, passt.
Ej, ej.
Jest pęknięty?
Ma włosy, ale widzisz, co tu się dzieje stało? Ktoś sobie go po prostu powiesił na ścianie.
Co zrobił?
Powiesił na ścianie ten klej tutaj. Aj, aj, aj.
No ale to jest wszystko do nadrobienia, tylko niestety nie za tą cenę.
Czekaj, co zobaczę.
Gibst du dir eine Untertasse, Patrick?
Wir haben schon gefunden.
Gefunden?
Ja? Nur ist ein bisschen beschädigt, muss man sagen, ja?
Doch hinten war. Ja.
Gehört dazu?
Ja.
Ich glaube, das gehört dazu, ja. Aber to jest ein bisschen beschädigt.
Aber gibt es ein paar Sprünge.
Patrick, was kostet der Hasen? Das Hasenei?
30, das Keramos ist wirklich ausgefallen.
30. 30? 30.
30 Euro.
20.
Seltene.
Nein, das ist 30. Der Karamos.
25.
25 ist okay.
Seltene Modello.
Ja, 25 ist okay.
Zostawmy Sylwii decyzję, co z tym zrobić.
20 zu wenig, aber 25 ist okay.
Jeszcze pokażemy, co ci panowie mają tutaj na stole.
Wollen Sie? Achso, okay. Ja, passt. Ja, passt.
Jak?
No właśnie nie wiem.